Jeżeli szukasz informacji na ten temat, znajdziesz je w poradniku, który znajduje się w linku pod tym filmem. Znajdziesz tam wszelkie informacje oraz tajniki hodowli. Grzyb nadrzewny występujący na martwym drewnie gatunków drzew liściastych takich jak grab, buk, wierzba, topola i brzoza oraz orzech włoski. Jest dość częsty. Zazwyczaj rośnie w postaci skupionych grup. Składają się z wielu większych i mniejszych okazów, często kępkowato pozrastanych, jak ławice ostrygi, stąd pochodzi nazwa tego gatunku. Owocniki pojawiają się dopiero późną jesienią, od końca października do zimy, a gdy zima jest łagodna, również zimą. Czasami pojawiają się na przedwiośniu. Jest dość wytrzymały na mróz, jednak w okresie wytwarzania owocników potrzebuje dużo światła. Przy zbyt małej ilości światła nie wytwarza owocników, lub są one małe. Znaczenie. Grzyb jadalny. Jest bardzo smaczny, ale na starość staje się łykowaty. Owocniki boczniaka dostarczają łatwo przyswajalnego białka, kwasu foliowego, aminokwasów, witamin z grupy B i soli mineralnych. Wykryto w nich także obecność substancji działającej przeciwnowotworowo i obniżającej poziom cholesterolu we krwi. Jest saprotrofem rosnącym na martwym drewnie, ale również pasożytem atakującym jeszcze żywe drzewa, jednak głównie stare, osłabione lub uszkodzone. Wdychanie dużych ilości zarodników tego grzyba, co na przykład ma miejsce u ludzi zajmujących się jego uprawą, jest niebezpieczne i może zakończyć się problemami z płucami. Uprawa. W wielu krajach, w tym w Polsce, prowadzi się uprawę boczniaka ostrygowatego. Uprawia się go na słomie. W uprawie istnieje wiele odmian uprawnych, w tym również o kolorze różowym. Gatunki podobne. Boczniak biało-żółty, Pleurotus dryinus, ma jaśniejszy, białawy kapelusz o powierzchni nieco kosmkowatej, boczniak rowkowano-trzonowy, Pleurotus cornucopiae, ma trąbkowaty kapelusz i rowkowany trzon. Boczniak łyżkowaty, Pleurotus pulmonarius, ma jasny kapelusz, anyskowy zapach i występuje wczesnym latem do jesieni. Łycznik późny, Sarcomyxa serotina, jest mniejszy i często ma zielonkawe odcienie. Boczniak jest rodzaj z gillet grzybów, który obejmuje jeden z najczęściej spożywanych grzybów, P. Ostreatus. Gatunków Pleurotus można nazwać ostrygi, abalone lub drzewa grzyby, i są jednymi z najczęściej uprawianych grzybów jadalnych na świecie. Grzyby boczniaki były używane w mycoremediation zanieczyszczeń, takich jak ropa naftowa i wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych. Treść. 1 Opis 2 Ekologia 3. Kuchnia 4 Taksonomia 5 Filogeneza 5.1 Gatunek filogenetyczny 5.2 Gatunki niejasnej relacji 5.3 Dawne gatunki 6 Zobacz także 7 Referencje 8 Linki zewnętrzne. Opis.
Czapki mogą być przymocowane z boku, bez trzpienia. Jeśli jest trzpień, jest zwykle mimośrodowy oraz skrzela zbiegających się wzdłuż niego. Termin pleurotoid służy do grzybów o ten ogólny kształt. Zarodniki są gładkie i wydłużone, opisane jako cylindryczne. W przypadku, gdy strzępek spotykają się, są połączone za pomocą połączeń zaciskowych. Pleurotus nie jest uważany grzyb wspornik, a większość gatunków monomitic, miękką konsystencję. Jednakże wyjątkowo, boczniak dryinus może być czasem dimitic, co oznacza, że ma dodatkowe strzępki szkieletowych, które dają mu trudniejsze konsystencje jak grzybów wspornika. Ekologia. Grzyby boczniaki znajdują się zarówno w tropikalnych i umiarkowanych strefach klimatycznych na całym świecie. Większość gatunków Pleurotus są grzyby białej zgnilizny na liściastych drzew, choć niektóre również rozpad drewna drzew iglastych. P. Eryngii jest niezwykłe w związku z roślin zielnych i P. Bultregium wytwarza podziemnej sklerocja oprócz tego, że saprotrofic wszystkie gatunki Pleurotus również nematofagous, chwytając nicienie paraliżuje im toksyny. Kuchnia. Klasyfikacja gatunków w obrębie rodzaju Pleurotus jest trudna ze względu na wysoki fenotypowej zmienności całej szerokości geograficznych, pokrywają zakresy geograficzne gatunków i trwającej ewolucji i specjacji. Wczesne taksonomicznych wysiłki umieszczone boczniaki ciągu pieczarek, Agaricus ostreatus Jack. 1774. Paweł Kummer określono rodzaju boczniaki w 1871 roku. Od tego czasu, rodzaj został zawężony z gatunków przeprowadzce do innych rodzajów, takich jak Favolaschia, Hohenbuehelia, Lentinus, Marasmiellus, Omphalotus, Panellus, Pleurocybella i Resupinatus. Patrz Singer, 1986, na przykład Pleurotus taksonomicznych opartych na morfologicznych cech. Filogeneza. Niedawno cząsteczkowej filogenetyka został wykorzystany do określenia genetycznych i ewolucyjnych związków pomiędzy grupami w obrębie rodzaju, wyznaczającej dyskretnych kłady Pleurotus, wraz z zbliżonej rodzaju Hohenbuehelia, wykazano za monophyletic. Badania krzyżowania rentowności pomiędzy grupami zostały wykorzystane do dalszego określenia, które grupy są godne gatunku rangi, w przeciwieństwie do podgatunków, odmian lub synonimia. Jeśli dwie grupy morfologicznie różnych grzybów boczniaki są w stanie wzajemnej rasy i produkują płodne potomstwo, spełniają jedną definicję gatunku. Te rozrodczych grup dyskretnych, zwanych grup intersterility, zaczęły być zdefiniowane w Pleurotus. Wiele nazw dwumianowe stosowane w literaturze są teraz grupowane jako gatunku kompleksów z wykorzystaniem tej techniki, i mogą ulec zmianie. Gatunki filogenetyczne.